W literaturze angielskiej jest taki, taka postać Humpty Dumpty. On siedzi sobie na płocie i nie wie, w którą stronę ma spaść, ale zawsze spada i się rozbija. A ja jestem dziekanem, a jednocześnie jestem wśród protestujących. Bo e, to nie tylko humanistyka umiera, to umiera cały uniwersytet. I żeby to pokazać, jest tutaj z nami dziekan Wydziału Chemii, pan e, Piotr Stepnowski, pan profesor Piotr Stepnowski, którego bardzo proszę, żeby tutaj do nas podszedł. E, w tej chwili wychodzi na to, że robimy to jako dziekani w dwójkę. Ale mam nadzieję, nadzieję, że następnym razem będzie nas dużo, dużo więcej. Piotrze, czemu tutaj jesteś z nami?
Y, oczywiście y, ten przekaz y, bardzo istotny. Zwróćcie Państwo uwagę, że tak naprawdę od dwudziestu lat my milczymy. My nagromadzamy w sobie niezadowolenie z tego, co się pogłębia. To, to przecież nie tylko y, ta zupełnie bezmyślna struktura finansowania nauk humanistycznych, z którą się po prostu solidaryzuję, znaczy z Państwa, z Państwa postulatami, natomiast to również no, nieprawdopodobnie czy niewiarygodnie niskie nakłady na polską naukę i polskie szkolnictwo wyższe. Nie będziemy tutaj szafować liczbami, bo trochę nam wstyd, że za, w obrębie takich nakładów robimy to, co robimy. To naprawdę istny cud, że jeszcze funkcjonujemy i jesteśmy i kształcimy państwa i realizujemy badania naukowe na światowym poziomie, ale to prawdopodobnie potrwa długo, jeżeli czegoś w tej chwili nie, zro- nie zrobimy. Ja też głęboko ufam w to, że to jest, to jest dopiero początek, że zaczniemy upominać się w sposób prawdopodobnie jedynie możliwy, bo wysyłanie petycji czy nagabywanie urzędników w Warszawie po prostu nie wystarcza. I mam nadzieję, że rozpoczynamy właśnie coś, co, co zmieni, istotnie zmieni to, co dzisiaj nazywa się polityką naukową czy polityką szkolnictwa wyższego w naszym kraju. Jestem z wami.